Cieszę się, bo lubię i lubię te pozycje we wszystkich autach, natomiast ilość miejsca na kolana jest naprawdę bardzo duża. Kurczę, całą dłoń praktycznie mogę wcisnąć. Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Mam nosa do używek. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować pojazd, bez którego nie ma rynku wtórnego w Polsce. Samochód uwielbiany przez wszystkich, kochany, samochód, który stał się legendą. Uwaga, przed Wami Volkswagen Golf piątej generacji. Zapraszam do kolejnego odcinka. Volkswagen Golf piątej generacji zadebiutował w 2003 roku, zastąpił oczywiście legendarną czwóreczkę i był produkowany aż do 2009 roku. I wiadomo, następcą Golfa 5 jest Golf 6. Ten akurat egzemplarz pochodzi z 2009 roku. Chciałem pozdrowić również mojego operatora, który dokładnie miał takiego samego Golfa 5. No, delikatnie zmienionego, miał w wersji GTI, ale dużo mi o tym samochodzie opowiedział i postaram się tą wiedzę Wam, widzowie moi, przekazać. Zacznijmy od linii stylistycznej. Linia stylistyczna, szczególnie jeśli chodzi o tutaj o przednie światła, no to jest kontynuacja Golfa czwórki. Te takie wyoblone, zaoblone światła, charakterystyczne właśnie dla Volkswagena Golfa. Tutaj osłona chłodnicy, nie wiem czy wiecie, ale ona jest inna dla wersji takiej jak tutaj mamy wariant i dla Jetty. I wtedy w tych dwóch wersjach, w wariancie i Jetcie, występuje taka właśnie chromowana, zintegrowana trochę na wzór Audi. Natomiast te wersje trzydrzwiowe, pięciodrzwiowe mają tutaj charakterystyczną, znaczy taką standardową, powiedzmy, kratkę bez tych prestiżowych chromów. Idziemy dalej, jeśli chodzi o ten wygląd. No tutaj pojawiły się jakieś takie, w porównaniu, w przeciwieństwie do Golfa czwórki, pojawiły się tutaj jakieś takie chromy, przeciwmgielne światła znów, nie wiem czy zwróciliście uwagę, są tutaj w tej dolnej części, natomiast czwóreczka miała je tutaj zintegrowane w tej lampie przedniej. Idziemy tutaj do linii bocznej. No tutaj jest standard, moi drodzy, standard. Tutaj nie ma co się doszukiwać jakichś stylistycznych fajerwerków. Tu ma być prosto, tu ma być ponadczasowo. Tutaj ma się ten samochód nie zestarzeć Wam za szybko. Może on w momencie debiutu nie wygląda jakoś wspaniale, ale zwróćcie uwagę, po tych wielu latach on dalej prezentuje niezły poziom stylistyczny. Idziemy dalej. Tutaj standardowe, no powiedzmy, że światła, lusterka średniej wielkości ze zintegrowanym kierunkowskazem. Fajne te klameczki, lubię te klamki. Cieszę się, że Volkswagen zawsze je stosował, bo one są bardzo stabilne, nie psują się, wygodne w użyciu. Idziemy dalej. Tutaj charakterystyczna też ta poprzeczka w tym oknie od pasażera, rozdzielająca tą szybę. No i tutaj akurat mamy wersję kombi, natomiast charakterystyczne oczywiście tutaj w tej tylnej części stylistyki Golfa jest ten słupek C, tak wygięty, masywny tutaj, on jest też takim znakiem rozpoznawczym, można powiedzieć, Golfa.
Natomiast jeśli chodzi o tą linię tego warianta, czyli kombi, no to mi osobiście ona w ogóle nie leży. To światło tutaj jakoś za mocno wnika w tą linię boczną. No i tak naprawdę nie wiem, coś jest tutaj nie tak, mi się ten wygląd nie podoba. Dla mojego lepszego poczucia estetyki to światło powinno być po prostu wsunięte troszeczkę wyżej tutaj, a tak to jest takie nisko opadające i wygląda to po prostu tak, no nie za fajnie. No i tył, no nic tutaj też nie ma, jakichś żadnych fajerwerków stylistycznych, wszystko podyktowane ergonomii, funkcji. Tutaj mogłoby się wydawać, że tym znaczkiem się otwiera, natomiast nie. Tutaj jest to miejsce do otwierania tylnej klapy. No i zobaczmy jeszcze zderzak. Też takie czasy charakterystyczne dla Volkswagena, że ten dół był taki nielakierowany, nie wiem, miało to chyba służyć temu, żeby po prostu ten samochód był mniej tutaj wrażliwy na jakieś zarysowania. Także linia stylistyczna piąteczki w moim odczuciu gorsza niż czwórki. Szczerze powiedziawszy, jak dla mnie, oczywiście zawsze subiektywnie, pamiętajcie, linia stylistyczna piątki jest najbrzydsza chyba ze wszystkich Golfów. No ale oddajcie znać w komentarzach, jak wy uważacie i co o tym wszystkim myślicie. Pozycja za kierownicą Golfa piątki. Cieszę się, bo lubię Volkswageny i lubię te pozycje we wszystkich autach koncernu VAG. Co my tutaj mamy? Mamy w bardzo, bardzo szerokim zakresie regulowaną kierownicę. Mamy wspaniałą, zwróćcie uwagę, solidną podpórkę na lewą stopę. Mamy pedał gazu wielki, potężny, który bardzo też się dobrze operuje. No i tutaj jak się siedzi, wybitnie. Proszę zwróćcie uwagę. Bardzo prosta regulacja wysokości fotela w bardzo dużym zakresie. Regulacja kąta oparcia fotela pokrętłem. No ja nie przepadam akurat za pokrętłem, no ale są ludzie, którzy twierdzą, że można idealnie po prostu tym pokrętłem sobie tą pozycję ustawić. Zagłówek wysoko się wysuwa, natomiast nie ma tej regulacji przód-tył, nad czym trochę boleję, ale siedzi się tutaj naprawdę dobrze. Każdy znajdzie dla siebie odpowiednią pozycję, miejsca jest dużo, także polecam pozycję w wagach, jak zawsze ja. Pierwszy rząd siedzeń przywitał nas naprawdę godnymi, lordowskimi niemal warunkami. Zobaczmy, jak jest z tyłu. No z tyłu jest też wspaniale. Zwróćcie uwagę, ja mam 1,80 m wzrostu. Mogę bez problemu wsunąć swoje stopy pod fotel kierowcy. Kupę miejsca tam jest dalej. Tutaj szkoda, że nie ma żadnych gazetowników, natomiast ilość miejsca na kolana jest naprawdę bardzo duża. Wyciągniemy sobie zagłówek i zobaczmy, jak jest nad głową. No też tutaj mam, kurczę, całą dłoń praktycznie mogę wcisnąć pomiędzy to, także jest naprawdę dobrze. Dodatkowo z udogodnień mamy Krateczki nawiewu, niby niewielka rzecz, ale bardzo, bardzo cenna i warta uwagi. No i to mnie zaskoczyło, moi drodzy, że Volkswagen umieścił tutaj cup holdery. Naprawdę w tamtych czasach nie było to normalne. Dodatkowo te cup holdery mają bardzo, bardzo stabilne są i bardzo fajnie wasze napoje trzymają. Oczywiście są też, moi drodzy, punkty mocowania fotelików ISOFIX. Mamy tutaj zagłówek dla pasażera w środku. No niestety nie mamy podłokietnika, ale naprawdę możecie tutaj bardzo przyjemnie odbyć podróż rodzinną. Dzieci będą miały tutaj wygodnie, dorośli też się pomieszczą i naprawdę polecam drugi rząd foteli w Golfie piątej generacji. Idziemy do bagażnika. Bagażnik. Otwieramy tą wielką klapę. W standardowym Golfie macie 350 litrów pojemności. No to jest taki nie za wielki wynik. Natomiast jeżeli potrzebujecie dużej przestrzeni, wybierzcie warianta. Tutaj mamy 505 litrów wspaniałej pojemności. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda klapa. No tutaj ja się mieszczę dosyć z jakimś, powiedzmy, niewielkim luzem, ale jest plusik na to. Plusik też za to, że są z dwóch stron, zwróćcie uwagę, uchwyty dla prawo-leworęcznych. No i otwieramy tutaj, zobaczmy, minus natomiast, delikatny za tą roletę, bo nie jest już tak jak w nowoczesnych Volkswagenach, że za naciśnięciem ona się chowa, tylko musicie sami tutaj trochę pokombinować. I jak to wygląda ta przestrzeń? Bardzo ustawna, duża, odpowiednio głęboka. Naprawdę jesteście w stanie tutaj bardzo dobrze się zapakować. Tutaj powiew luksusu, zwróćcie uwagę, i bardzo fajny patent, bo nie dość, że ten jakby chromowany dzyndzel spełnia podwójną rolę. Nie dość, że możecie tutaj jakąś taśmę zamontować, to dodatkowo jak zrobicie w ten sposób, to tutaj fajnie na haczyki, na zakupy. Bardzo dobry pomysł Volkswagena. Ja lubię takie detale, takie szczegóły, bo to świadczy dobrze o tym, jak producenci myślą o swoich samochodach. Tutaj jeszcze pozostałe dwa też dzyndzle z tej strony ładne chromowane. Tutaj już chyba chromu nie wystarczyło, bo są zwykłe lakierowane. Natomiast lubię też tutaj bardzo te schowki, bo tutaj można bez problemu jakąś gaśnicę właśnie, jakąś taką kamizelkę oryginalną, odblaskową Volkswagena umieścić. Tu są dodatkowe jeszcze, proszę bardzo, też oryginalna apteczka, zwróćcie uwagę, właściciel chyba jest fanem oryginalnych Volkswagen Teile, czyli oryginalnych gadżetów z Volkswagena. Sprawdźmy, jak ta pojemność wygląda tutaj. O, zwróćcie uwagę, 2003 rok auto zadebiutowało, a macie już mocowania Top Tater, także naprawdę świetnie, świetnie. I to 3 sztuki. Także tutaj kolejny plusik. Myślę, że ten bagażnik ma szansę zostać najlepszym bagażnikiem roku wśród wszystkich recenzowanych samochodów. No jakby tego było mało, patrzcie.
Dodatkowa piękna pojemność nam się ukazuje i to już jest namiastka schowka przemytnika. Wszystko fajnie pomyślane. Mało tego, tutaj macie jeszcze jedną skryteczkę. Idealna na papieroski, żeby przemycać z Ukrainy. No i zobaczmy jeszcze, co mamy pod tą tutaj matą. No wspaniale, jest dodatkowo, zwróćcie uwagę, koło zapasowe pełnowymiarowe. Tutaj możecie jakieś flaszeczki jeszcze też powtykać, także wspaniały samochód dla przemytnika. No i tutaj ważna rzecz, generalnie zawsze sprawdźcie sobie tą wlepkę, bo ta wlepka jest dosyć istotna, bo na niej są podane dosyć ważne informacje odnośnie silnika, właśnie wersja wyposażeniowa, zwróćcie uwagę, Trendline. No i jest niestety też bardzo smutna wiadomość, a chodzi o te trzy literki, czyli BXE, czyli słynny silniczek 1.9 TDI, który wciąga panewki. Natomiast bagażnik, powiem Wam naprawdę na piątkę z plusem, nie ma się czego tutaj przyczepić. Ja wiem, że większym zainteresowaniem cieszy się Golf w hatchbacku, ale no, zachęcam Was jednak do tego, żeby kupić warianta, bo naprawdę tutaj przewieziecie dużo, dużo, dużo więcej. Wnętrze Golfa piątej generacji. Zobaczmy, czy jest okraszone dużą dawką prestiżu, czy raczej jest tutaj smutno, oszczędnie i ponuro. Idziemy tradycyjnie od lewej strony. Tutaj fajny pierwszy detal, że cięgno do otwierania drzwi jest chromowane. Od razu macie blisko tutaj też zamykanie, ryglowanie zamków, otwieranie. Podłokietnik bardzo skąpo obity, tutaj wasz łokieć raczej będzie bolał. No i tutaj też charakterystyczna wada tych Golfów, czyli ta tapicerka już tutaj odłażąca, zwróćcie uwagę, kiepskiej to jest jakości. Natomiast na plusik na pewno w doskonałym miejscu umieszczenie otwierania szyb i lusterek. Idziemy na deskę rozdzielczą. Tradycyjne pokrętło Volkswagena do obsługi świateł, tutaj przeciwmgielne wyciągnięciem, tutaj mijania, pozycyjne, kratki nawiewu standard, nie ma co się rozpisywać. Tutaj fajnie, że w tym miejscu macie też nawiew dodatkowy na tę szybkę, żeby tutaj móc to pole odszronić. No i idziemy na zegary. Tak jak mówiłem, kierownica bardzo fajnie regulowana. Zegary są dosyć proste, ale funkcjonalne. Nie ma tutaj jakichś specjalnych hopsztosów. Czcionka jest dosyć ładna. Tutaj tym pokrętłem wskazania komputera możecie zmieniać. Wszystko, całe minimum jest tak, jak powinno być. Patrzymy na materiały. No, delikatnie się uginają, czyli deska jest troszeczkę miękka, ale też nie jakaś wybitnie. No i mamy tutaj fajny taki schoweczek.
Fajne jest niby miejsce, usytuowanie, tylko szkoda, że nie ma tutaj żadnej klapki, no bo zwróćcie uwagę, z tego miejsca raczej tutaj Wam wszystko wyleci, jakieś okulary, macie jakąś matę, ale ona nie bardzo Wam jest w stanie przytrzymać to wszystko. Pstryczek elektryczek do świateł awaryjnych, no i tutaj infotainment by Volkswagen z dawnych lat, czcionka taka, zwróćcie uwagę, jaka pikseloza trochę, no ale powiedzmy jest to wszystko dosyć ergonomicznie, proste w obsłudze, no i każdy się tutaj w tym połapie. Za to też cenię Golfa, że nie silił się na przykład tak jak Ford przy Focusie na jakąś deskę odstrzeloną, nie wiadomo co, po co, jak. Tu jest wszystko proste, funkcjonalne i tak jak powinno być. Dodatkowo zwróćcie uwagę, te materiały naprawdę ani nie trzeszczą, ani nie są spękane, także szacunek za tą jakość. Tutaj standard, panel wentylacji, idziemy na dół. Tutaj takie ala sportowe, zwróćcie uwagę, trzymaki. To chyba też pierwsze zostało zastosowane w Audi TT, z tego co pamiętam, ale widzę, że jest tutaj mocno kontynuowane. Taki patent stylistyczny. Tutaj kieptaca i popielniczka. Szkoda, że to miejsce jest tak wykorzystane, a nie na przykład jakoś głębiej. Wtedy by można tutaj telefon komórkowy umieścić. Lewarek zmiany biegów, krótki, skoki elegancko, tak jak należy. Dwa cup holdery, zwróćcie uwagę. Wszystko tutaj jest funkcjonalnie tak jak powinno być. Podłokietnik, który też uwielbiam, który się nie dość, że góra-dół reguluje, to przód, tył również. Dodatkowo w środku macie mały schoweczek. No i idziemy tutaj na tą część pasażera. Jakiś jest delikatny dekor, choć nie wiem, czy dekorem to mógł nazwać, bo to jest kawałek po prostu plastiku szarego. No i schowek zamykany, miękko opadający, wyłożony fajnym welurkiem, z wyłącznikiem poduszki powietrznej. Także wszystko, co potrzeba, macie tutaj. Dodatkowo podświetlane w dyskretny sposób lusterka w daszkach przeciwsłonecznych, schoweczek na okulary, bardzo też estetyczny panel oświetlenia. No i jakby to wnętrze wydaje mi się, że dalej wygląda świeżo, estetycznie i porządnie. Brawo Golf. Otwieramy maseczkę. O Jezus Maria, co tutaj tak ciężko to chodzi? Ale jest na szczęście, moi drodzy, teleskopik, także powiew luksusu. Pierwsze, co tutaj jest takie charakterystyczne dla tej komory silnika, to jest taki volkswagenowski porządek. Zwróćcie uwagę, że tutaj wszystko jest schludnie, czysto i we właściwym miejscu. Zaczynamy od silników benzynowych. Najmniejsza pojemność i najmniejsza moc to wolno ssące 1.4 o mocy 75 i 80 koni. Nie polecam tego silnika, on jest dosyć trwały, natomiast zdecydowanie za słaby do tej budy. Zostajemy przy silnikach 1.4, ale już tutaj pojawia się doładowanie. Volkswagen poszedł tutaj w tym modelu w Golfie 5 w downsizing. No i mamy tutaj silnik 1.4, 122 konie z turbiną.
Silnik polecam, mimo tego, co mówią mechanicy, mimo tego, że on ma słabą dosyć opinię, polecam ten silnik, bo on jest jeszcze w miarę prosty w obsłudze i ma problem z wyciągającym się łańcuchem rozrządu, ale najczęściej macie to już zrobione w takich starych Golfach, jest to już najczęściej zrobione i ten silnik niewiele pali, ma przyzwoite osiągi, około 200 Nm momentu obrotowego i generalnie jeszcze raz go polecam. Idziemy dalej. Silnik 1.4, zostajemy przy tej samej pojemności i tutaj już się zaczynają dwa silniki, które mają turbo i kompresor i one mają moc 140, 170 koni i 170 koni. No to już jest dosyć poziom skomplikowania już tych silników jest dosyć duży. Koszty ewentualne serwisowe też mogą być duże. No i tutaj niekoniecznie te silniki polecam. Idziemy dalej. 1.6. No nie mogło zabraknąć tego wspaniałego, wolnossącego ośmiozaworowego silnika, który wspaniale się żeni również z gazem. Natomiast ja paradoksalnie nie polecam tego silnika. Wiecie dlaczego? Bo często użytkownicy zaniedbują jego właściwe serwisowanie. Leją do niego paliwo, nie zmieniają oleju i on na rynku wtórnym osiąga bardzo duże ceny, a często niestety zdarza się, że te silniki są skrajnie wyeksploatowane. Także ja 1.6 nie polecam. Poza tym 100 koni troszeczkę za słabo do tego silnika, do tej budy, przepraszam. Idziemy dalej. Pojemność 2 litry. 2 litry FSI, wolnossący silnik, w którym zbiera się nagar. Natomiast silnik mimo wszystko dosyć trwały, 150 koni zapewnia już przyzwoite osiągi, spalanie też nie jakoś niespecjalnie wysokie. Musicie dbać tylko o to, żeby wymieniać regularnie w nim olej i raz na jakiś czas go tam mocno przypędzlować, żeby on sobie po prostu pooddychał, żeby ten nagar po prostu z niego, że tak powiem, zleciał. Najmocniejsze silniki, czyli 2.0 TFSI, to już silnik, który był montowany w Golfie GTI i polecam ten silnik warunkowo, no bo tam był dosyć duży problem z poborem oleju, natomiast mój kolega właśnie, który mnie nagrywa, miał ten silnik, miał takiego Golfa, nie oszczędzał tego samochodu, a naprawdę silnik mu się wspaniale, wspaniale, że tak powiem, eksploatowało ten samochód i był zachwycony tym autem. Do dzisiaj żałuję, że go sprzedał. No i na szczycie jednostki Golf R. No i generalnie na tym bazę silników benzynowych można powiedzieć, że jest zakończona. Owszem, pojawiały się tam jeszcze jakieś 1.6 FSI, ale to w ogóle o tym nawet nie będę rozmawiał, no bo to jest margines rynku i tych silników też nie polecam. Idziemy do silników diesla. Tutaj pojemności dwie, 1.9 TDI na pompowtryskiwaczach.
Były tam jednostki lepsze, znaczy seria lepsze, seria gorsze. Tu jest niestety seria najgorsza, czyli BXE, który miał tak zwane panewki, które się lubiły obracać. No ale to też tutaj generalnie jak serwisujesz, tym ci się ten silnik odpłaci. Jak regularnie zmieniasz olej, właściwie chłodzisz turbinę, nie dajesz mu w palnik na zimnym, to ten silnik się odwdzięczy długoletnią eksploatacją. No i na szczycie silników diesla 2.0 TDI, słynny silnik z pękającymi głowicami, uszkadzającymi się pompami oleju, ale te silniki najczęściej też mają już te naprawy za sobą i ja polecam do tego, do Golfa piątki właśnie tą dwulitrówkę mimo wszystko, bo uważam, że tu są już naprawdę godne osiągi, niewielkie spalanie i ten silnik powinien Wam ten samochód dalej bezproblemowo jeździć. Jeszcze był, nie wiem czy wiecie, też w tej budzie 2.0 SDI, czyli taki mułek typowy wół roboczy. No jak macie gdzieś, nie wiem, no jeździcie na jakichś niewielkich dystansach, nie używacie, nie potrzebujecie jakichś wybitnych osiągów, no to bardzo polecam ten silnik, no bo to jest taki stary, dobry, pancerny diesel, który też się nie psuje. Także gama silników Volkswagena średnio udana, a my przechodzimy do kolejnych aspektów. Jazda, jazda, moi drodzy, lecimy Golfem piąteczką z klekocikiem 1.9 na pompowtryskach i sprawdzamy, jak się to autko nam prowadzi. Zapinamy czwóreczkę i kilka słów odnośnie jazdy tym samochodem. Lusterka są ciut za małe, widoczność tutaj przez nie nie jest jakaś wybitna, natomiast ogólnie cała karoseria jest dosyć dobrze przeszklona, wszystko co macie widzieć, to widzicie, słupki są dosyć grubaśne, no ale tutaj pojawiły się też airbagi, no to musicie brać poprawkę na to. Układ kierowniczy, powiem Wam, dosyć taki bystry, dosyć fajnie się to auto trzyma drogi. Zróbmy jakieś większe tutaj hopsztosy, żeby zobaczyć. No nawet opony nie zapiszczały, także zawieszenie jest dosyć jędrne, przy tym fajnie wybiera nierówności. Zwróćmy uwagę, jak skrzynia biegów. Fajnie te przełożenia chodzą. Naprawdę auto ma 303 tysiące przebiegu, a skrzynia chodzi naprawdę bardzo przyjemnie. I umówmy się, ostatnio miałem okazję testować dwuletnią Dacia Duster i powiem Wam, że skrzynia w porównaniu do tego chodziła fatalnie. Także te przymioty Volkswagena dalej są tutaj jakby obecne, potwierdzone, że samochodem się po prostu przyjemnie jeździ. Zobaczmy jeszcze przy jakichś wyższych prędkościach, jak tutaj akustyka tego samochodu. 90 na godzinę jadę, cichutko, żadnych szumów. Naprawdę powiem Wam, że jak nie poszukujecie jakiegoś wybitnego samochodu, nie chcecie mieć jakiegoś, nie wiem, no potrzeb nie macie jakichś wygórowanych, no to naprawdę takim Golfikiem bardzo przyjemnie się jedzie i myślę, że jeszcze będziecie mieli dużo pociechy z tego samochodu. Moi drodzy, na koniec trzy największe plusy Volkswagena Golfa piątej generacji. Przede wszystkim, to jest bezdyskusyjnie największy plus, to jest dostępność części do tego samochodu. Są części nowe, są części używane, wszystko kosztuje tak naprawdę niewielkie pieniądze. Każdy mechanik go też Wam naprawi, nikt nie będzie odmawiał, nie pocałujecie klamki u żadnego Zbyszka mechanika, bo każdy Wam tego Golfa ogarnie. To jest największy plus. Drugi plus tego samochodu, wnętrze. Bardzo dobrze się to wnętrze zestarzało, bardzo pozytywnie oceniam jego jakość, bardzo pozytywnie oceniam jego ilość miejsca w tym samochodzie. No i szczególnie w wersji kombi pojemność bagażnika naprawdę wybitna. Trzeci plus tego samochodu, no jest to po prostu dobry kompan do jazdy na co dzień. Nie musicie szukać tych egzemplarzy, jeździć po całej Polsce, żeby znaleźć coś godnego zaufania. Jest w ogłoszeniach tego mnóstwo. Są auta zarówno najsłabsze, takie typowe mułki jak ten 2.0 SDI albo 1.4 75 koni, które Wam idealnie będą służyć do tego, żeby jeździć po mieście, ale macie też paletę wspaniałych GTI-ków, Golfów R, auta o wybitnie dobrych osiągach, wspaniale się prowadzące i to powoduje, że Golf jest tak chętnie kupowany, szukany. To właśnie bogactwo i ta szerokość gamy silnikowej tych samochodów. Czas na trzy największe minusy Golfa piątej generacji. Minus numer 1 czai się tutaj. Jest to niestety korozja. Ten egzemplarz jest z 2009 roku. Jest cały w oryginalnym lakierze. Salon Polska, a zwróćcie uwagę tutaj, o, w tym miejscu na przykład, po prostu trawi go rudzielec. Drugi minus tych samochodów, no to niestety to, co jest pod maseczką, czyli nie wszystkie silniki udane, dużo konstrukcji mocno chybionych, dużo konstrukcji podwyższonego ryzyka. Trzeci minus tego samochodu, to wydaje mi się, że to jest takie, ze względu na wysoki popyt na te samochody i to, że to jest Golf, to jest często takie pudrowanie trupa. Dużo samochodów jest już skrajnie wyeksploatowanych, ale na przykład tak jak powiedziałem o tych silnikach 1.6, będą starali się ci handlarze jeszcze jakieś tam lać motory, doktory, inne rzeczy, żeby te trupy, że tak powiem, wskrzeszać. No i musicie w związku z tym zachować dużą czujność przy weryfikacji tych Golfów. Na zakończenie tego odcinka popatrzcie sobie jeszcze na ten przebrzydły tył wersji Variant, a ja chciałbym Was zachęcać do obserwowania, subskrybowania, zadawania pytań w komentarzach i pamiętajcie, mam nosa do używek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.